I miśki oko kto pilne zrobisz kiedyś streama z Adamem Grabowieckim? On bardzo za tobą tęskni. Dziewięćdziesiąt milionów czterysta osiemdziesiąt trzy tysiące siedemdziesiąt siedem.
Adam Grabowski sobie nie żyje. Adam Grabowski nie żyje, samobójstwo popełnił. Pisze w internecie, że popełnił samobójstwo Adam Grabowiecki. Pisze w internecie, widzowie, że Adam Grabowiecki popełnił samobójstwo. W internecie pisze, na Interii. Na Interii pisze w wiadomościach. Wpiszcie sobie na Interii, wpiszcie sobie widzowie na Interii śmierć Ada, Adama Grabowskiego. Na, na, wpiszcie sobie widzowie, wpiszcie sobie, widzowie, wpiszcie sobie na Interii, na Interii. Śmierć Adama Grabowieckiego. I tam wszystko pisze na Interii. Śmierć Adama Grabowieckiego. Adam, śmierć Adam Grabowiecki. I tam opisują, że popełnił samobójstwo i rzucił się na swoje życie i popełnił samobójstwo. Jest tysiące filmików na internecie i na YouTubie i na TikToku, gdzie ludzie piszą w komentarzach pod filmikiem, życzymy ci tego, tego, piszą w komentarzach pod filmikami na TikToku i tego, i zostawiałem serduszka w komentarzach pod filmikiem na TikToku, na, na YouTubie. Żyj w pokoju wiecznym, żyj w pokoju wiecznym Adam Grabowiecki. I takie filmiki są widzowie na TikToku i też na YouTubie, gdzie opisali na Interii, że Adam Grabowiecki, znany pato streamer, popełnił samobójstwo i rzucił się na swoje życie. Powtarzam, na Interii, na Interii pisze, że Adam Grabowiecki, sławny youtuber pato streamer, pato streamer, yy, rzucił się na swoje życie i popełnił samobójstwo. Na Interii widzowie pisze, na Interii pisze, na Interii to pisze widzowie. Wpiszcie sobie, wpiszcie, wpiszcie sobie widzowie, wpiszcie sobie widzowie na Interii, wpiszcie widzowie na Interii Adam Grabowiecki. A zobaczycie, że mówię prawdę na tysiąc procent. Że Adam Grabowiecki popełnił samobójstwo i na swoje życie się rzucił. No bo idziemy grać coś innego, idziemy grać. E, co by tu zagrać? A chuj, z Penkopa zagramy, z Penkopa zagramy. Z Penkopkę zagramy, z Penkopa.